Hej, dzień dobry.
Co dalej?
Witamy Was w 21. dniu Vlogmas.
Matko, na choinkę weszła, piąteczka. <laughs>
Tak.
We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Dobra, dalej, nie ociągamy się, moja droga, mamy bardzo dużą choinkę do ubrania. Ciekawe, czy się nie ukuje. Strasznie kuje, wiecie? <laughs> Po moich 14 stopniach myślałam, że padnę. Ho, ho! Powiedz, co teraz będziemy robić?
Ubierać choinkę.
Pokaż się. A tobie to pasuje. A mi? Mi znowu Mikołaj opadł. Ty to ładnie wyglądasz w tym, wiesz?
Bo tu jest os, ani mi nie spada.
Nie spada ci?
Nie.
I ten nosek ci pasuje? <laughs> Fajnie wygląda.
Mamy spada, Mikołaj.
No bo on się chyba zepsuł trochę, wiesz?
Bo ty go zepsułeś.
Ja go zepsułam? A powiedz, jak tata w nocy chrapał, to co mu powiedziałaś?
Nie chleb.
Nie. Co powiedziałaś tacie?
Że nie musi chlapać.
Nie. Co powiedziałaś tacie? Co powiedziałaś?
Nie. Że nie ma mocno nie spać.
<laughs> Że ma mocno nie spać. Laura się budzi w nocy i tak, tata, czemu ty tak mocno śpisz? <laughs> Zamiast nie chrap, nie? Chrapał jak niedźwiedź.
Ja tak będę mieć.
Tak chcesz mieć do góry? O. Czekaj, ała, ała, ała. Tak?
Boli cię.
Ty też tak? No dobra, to możemy występować tak.
Ja na razie wezmę okularów.
Bez okularów? Ja też bez okularów?
Tak. Tak.
No to dobra. To... Ozdoby powyciągane, choinka wygląda tak. I wiecie co, tak szczerze, ta witrynka mogłaby tu wyjechać, nie? I ta choinka by sobie dojechała tu do końca, ale już nie chcę tu cudować, kombinować i przestawiać i tak na razie wystarczy, damy radę.
Tak.
Więc zaczynamy ubieranie i tak się zastanawiam, kiedy...
Ubieramy.
No proszę, już możesz zawieszać. Kuje?
Nie.
Nie?
Dziękuję.
No to proszę, już zawieszaj ładnie.
A muszę iść do drabiny.
Musisz wziąć drabinę? No to na razie zacznij od dołu, a później u góry. Musimy całą ubrać, wiesz o tym? A zobacz, jaka ona jest duża. No.
Ja tutaj, stąd.
No dobrze. No zakładaj, no bardzo ładnie.
Dziękuję.
Kuje trochę, nie?
Nie.
Czy nie?
Dziękuję.
Mnie kuje.
Patrz, patrz bomb.
No dobrze. No tu bierz sobie dalsze bombki i ubieraj.
A to nie stłucze się?
Nie, one są plastikowe. Nie stuką się. Auć. <laughs> Auć.
Patrz.
Dobra, to ty ubieraj. Dobra, wiesz co? Ja włączę lampki może, okej?
Patrz, mama dwie powiesiła.
Poczekaj, ja włączę lampki.
Dwie?
No tu.
Pod choinką.
No muszę do prądu.
Muszę iść siku.
Dobrze.
A ty zacznij ubierać.
Widzisz? Ładnie?
Chodź ze mną siku.
No nie, no to idź sama.
A ty zaczynaj ubierać.
No tylko wszyscy znają melodię u nas w domu, że ja nie mogę i nienawidzę, nigdy nie nienawidziłam. U mnie w domu też tak było rodzinnym, że takie latające lampki nigdy w życiu. Tylko czekajcie, gdzie ja mam teraz te guziczki, żeby to wyłączyć, bo ja nie chcę tego, Boże. Poczekaj, bo muszę znaleźć jeszcze ten jeden włącznik, bo tu są dwa zestawy. Ojej, czekaj, tu jest, muszę tylko włączyć, czekaj. Bo my nie chcemy, żeby... Chyba to, dobra, zobaczymy. Tu będziesz sobie sięgać?
Będę sięgać, ale nie.
Dobra.
Mama, ja tą plastikową.
Plastikową.
One są plastikowe.
A patrz, tu ci położę w pudełku. Masz takie ładne, o, wyciągaj sobie.
Co?
Albo tu ci położę, o, te sobie zakładaj.
A
Bierz sobie stąd. Patrz, myszka kotów. To jest ta, co ma te oczy czerwone. Kurczę. <laughs> Dobra, dalej, nie ociągamy się, moja droga, bo mamy bardzo dużą choinkę do ubrania.
ona
Mir mówi, że nie, widzisz? Mir, ojej, wow.
ubierać zacznij. Ubierać. Mama, ja wezmę krzesło i będę gdzie ty
No to możesz się przestawić z innej strony. Tu ci przesunąć? Daj.
nie ja.
Gdzie ci przesunąć? Tu chcesz iść z krzesłem? No to proszę. Czekaj, te to może później. A, bo my mamy tutaj, zobacz, to jest nasz czubek.
Mama, ja umiem nosić.
Bo my czubek zrobimy taki. Mama musi wejść na górę, tam na czubek. Na krzesło. Ciekawe, czy się nie ukuje. Strasznie kuje, wiecie?
Mama, ukuje się?
<laughs> Przypomniało mi się, jak to kulturalnie i grzecznie.
No to masz moje krzesło, jak chcesz.
Nie, bo wiesz co, twoje jest za małe. I tak na tym nie sięgnę. Muszę wziąć to duże, wiesz? Także możesz na razie no ubierać na tym.
Które?
Moi drodzy, tak wygląda nasza piękna, cudowna, wspaniała choinka. I co się okazało, to to, że nie wiem, czy te balony jeszcze założyć. Mówiłam wam o tych balonach, więc zaraz zrobimy próbę. I mówiłam wam kilka dni temu, że przydałby się worek jutowy do zasłonienia tego, jak to się mówi, <laughs> nie drapaka, tylko czego? Stojaka na choinkę. Się okazało, że jest. Tylko muszę tam wtargnąć, a tak się prezentuje nasza choinka. Ozdoby te same co zawsze. Lizaki, które no już mają <laughs> chyba 2 albo 3 lata, ale patrzcie, te ładne są. One były chyba z Pepco, pamiętam.
A tu są takie ręcznie robione. Chyba w zeszłym roku kupowałam, co?
A to są takie w leśko.
No i a ty powiedz, co robiłaś? Ubrałaś kilka bombek.
Tak.
No i co robiłaś? Znaczy, nie wydaje mi się, a nawet jestem pewna, że tak gorąco w tym domu zrobiło się nie od ubierania choinki, tylko od tego ogniska. No, ale choinka ładna, co? W ogóle powiem wam, że bardzo mi się podobała, jak były same lampki. Też bardzo ładnie to wygląda. W ogóle w tym roku, nie wiem czy zauważyliście, ale też jest moda na choinki same światełka. Same światełka i ja osobiście bardziej wolę oczywiście ciepły kolor światełek, tak jak mam tutaj, niż zimny. A i teraz wstawię wam zdjęcie. A poszłam na łatwiznę. W zeszłym roku sobie owinęłam lampki na karton i nie miałam problemu. I w tym roku też, jak będę ściągać, to zrobię to samo. Zawsze jest takie wyzywanie i taka adrenalinka, że to ognisko w tym telewizorze nawet nie jest potrzebne przy rozplątywaniu lampek choinkowych. Dobra, idę skończyć sos i zaczynamy go jeść. I wtedy się zastanowię, czy dodać te balony, czy nie. Z tymi balonami jednak zarąbiście to wygląda, zobaczcie. Wrzucam wam link w informacji pod filmem, tylko na tą choinkę powinna mieć więcej tych balonów, nie? Rzeczywiście, zobaczcie, jak ona jest duża. Tu jeszcze brakuje i patrzcie, jak ja przejdę z tej strony, nie mam ubrane w ogóle tutaj. O, widzicie, tu nie ma ani jednego balona. <laughs> Także sobie pomyślcie, jak te wszystkie balony, które są tutaj, były w zeszłym roku na tamtej choince i na tamtej wydawało się tego dużo, a tu jeszcze brakuje przynajmniej z połowy tylu tych balonów. One są ekstra, bo zobaczcie, to jest dmuchane, no oczywiście na taką żywą trzeba delikatnie <laughs> położyć, żeby nie poprzebijać, no ale nie no, bez przesady, no od razu nic nie pęknie. I zobaczcie, ja mam je z zeszłego roku. Nie trzeba kupować co roku co nowych. Ja, wiecie co? Wkładam tu słomkę w tą dziurkę z powrotem i próbuję trochę spuścić powietrze. Ile zejdzie, to zejdzie, a jak nie, to po prostu wkładam, tak jak widzieliście, w reklamówkę i one tam, wiecie, no w ciągu roku i tak trochę stracą powietrze, ale nie muszę kupować nowych. Jakbym chciała na przyszły rok, no to muszę sobie jeszcze raz tyle dokupić. A one są tanie, także wrzucam wam link w informacji pod filmem. Zamówcie sobie nawet na przyszły rok, bo to jest świetna sprawa. Takie niby nic.
Oh, whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true.
Przez tyle lat, gdy nie mieliśmy żywej choinki, o, ale ten kikut tu nieładnie wygląda. Zapomniałam, jak to kłuje! Strasznie to kłuje. I jeszcze zapomniałam, że jak się ma sztuczną, to na przykład na dole, bo ja miałam tutaj w tych zestawach takie ogromne bombki i nie pozawieszałam ich, no bo chciałam tak od dołu największe, później sobie do góry coraz mniejsze, ale się okazało, <laughs> że przecież te pędy nie są takie elastyczne jak w sztucznej choince i przecież jak się powiesi taki duży, a one są na dole takie, o, widzicie, pszyk, no to przecież to spadnie. <laughs> Także trochę zapomniałam, jak to jest mieć żywą choinkę, ale zapach i to jak ona wygląda, jaka jest piękna, gruba i duża, jest nie do opisania. Tak szperałam jeszcze tutaj w ozdobach świątecznych i To chyba było też z Netto, to też już ma kilka lat. Też bardzo ładna ozdoba i tak stwierdziłam, że może na drzwi wejściowe od środka. No zaraz gdzieś go przyczepimy. Jeżeli chodzi o prezenty na święta, to już kilka lat mamy. W sumie, no już kilka lat będzie, że nie robimy sobie prezentów, tylko robimy prezenty dla dzieci. No i tu jest właśnie jeden prezent dla Laury, tu jest taka karoca. Reszta prezentów niedługo przyjedzie. Tutaj mam trochę papieru. To zapakuję to. I tu jest ten słynny worek, który większość widzów zna. To jest worek, jak ja byłam mała, razem z moją siostrą. Także ten worek ma naprawdę piękne, ładne lata. To jest taka jutka. Szybko w skrócie, to jest regał, który będzie na dole w moim pokoju roślinnym. Tymczasowo on stoi tutaj. I tu są, jak widzicie, zabawki Laury i właśnie robię porządną selekcję. I zrobiłam takie coś, że mam aż tyle rzeczy. Część, znaczy w sumie niedużo. Parę tutaj tylko sprzedam, a resztę chcę zawieźć do przedszkola znowu, bo pytałam się, czy mogę zawieźć do przedszkola zabawki, także zaraz je wrzucę wszystkie do pralki. Ej, przed chwilą, wchodząc na górę, po moich 14 stopniach, myślałam, że padnę. Dobrze, że po tą paczkę pojechał Dawid do paczkomatu. Nie wiem, coś mnie tknęło, mówię, Dawid, weź ty jedź. Jakiś czas temu na Insta nagrywałam wam, że jeżeli ktoś ma jakieś książki dla dzieci używane, to niech się do mnie odezwie, no to chętnie odkupię, jeżeli będę zainteresowana, to będę się do danej osoby odzywać. I właśnie tym oto sposobem od jednej z was, dziękuję ci bardzo, jeżeli oglądasz, to pozdrawiam serdecznie. To jest tak ciężkie, że wy sobie tego nie wyobrażacie. Kupiłam książki.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. Open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow.
Matko. Ja się wcale nie dziwię, że to było takie ciężkie. Słuchajcie, tu jest 70 książeczek i właśnie ja się nie zapytałam tej osoby, ale widzę, że tu są numery. Numer 31, numer 73 i to jest Masza i Niedźwiedź. I te książki najbardziej mi się spodobały ze wszystkich i nie wiem, to była jakaś prenumerata w gazecie? Ktoś z was na pewno miał do czynienia z tymi książkami. Gdzie to można było kupić? Bo ja później patrzyłam w internecie, czy można dokupić jakieś numery, których się nie ma, ale nie ma tego w sprzedaży, więc podejrzewam, że to była jakaś prenumerata chyba, co? W jakichś gazetach, czy jak to było? Więc jeżeli ktoś miał, to mi dajcie znać. I to jest po prostu świetne. Jak teraz to segregowałam, patrzcie, tu mamy trochę cyfr. 6, 5, 4. Dobra, nie mamy trójki, no ale to nic. I do tego worka świątecznego nie będę tego wkładać, bo po prostu worek zerwę. Więc pobrałam torebki chrystmasowe wszystkie jakie były. Mam 4 i mi się wydaje, że potworzę z tego cztery zestawy. Świetne książki. W ogóle Laura ma fazę na książki i będziemy kontynuować. I patrzcie, tu jest na przykład taka seria książek, gdzie jest tak. Ciało człowieka, czas, figury geometryczne, zmysły, kierunki, higiena, kontynenty. No nie będę tutaj dalej tego czytać. Potem są cyfry od 1 do 10 mam i są litery alfabetów, gdzie wchodzi na przykład szy, czy, zi, dzi, on, e i później normalnie A, B, C i tak dalej. Świetna seria. Także dziękuję bardzo serdecznie za to, że się do mnie odezwałaś i sprzedałaś mi te książki. Udany, najlepszy prezent, naprawdę super. Bardzo Wam polecam. Patrzyłam na OLX-ie, na Vinted. Można kupić takie serie tych książek. Także sobie zobaczcie, jak jesteście zainteresowani i koniecznie dajcie mi znać, w czym były te książki, bo jestem ciekawa. Ja mam do numeru 77 i paru sztuk tutaj nie ma. Po ostatnich porządkach w zabawkach stwierdziłam, że książeczki to jest świetny pomysł, że będziemy właśnie się uczyć wszystkiego po kolei. Super seria książek. Naprawdę nie wiedziałam, że taka fajna seria Maszy była. I patrzcie, to jest 500 pytań i tutaj jest taki mówiące pióro od 3 do 5 lat. Takie małe główineczko i tu są takie karteczki. I to też kupiłam używane. Zobaczcie, to jest stan idealny. Długopis działa, bo sprawdzałam. To znaczy to pióro. I to jest 500 pytań. I to kupiłam na Vinted z przesyłką za 10 zł. A normalnie kosztuje 50. Ja jestem z tych, którzy nadal lumpeksy, używane rzeczy, zabawki. Patrzcie, na styk. Dobra, a do tego braknie, ale mam inny papier, to zapakujemy w inny. O Boże, jeszcze zepsuję. Rysiu, zobacz, ile prezentów tu jest. Zobacz, Ryszard. Oho. Idzie. Mirek, Szmirek. Wy to potraficie wejść w kadr. Powiem wam, że nawet to pakowanie mi wyszło. I się nie starałam, bo ja to nie umiem tak pakować prezentów. Także zaraz znajdę ten drugi papier. Bo na przykład jak mi coś zostanie z papierów, to ja też to wykorzystuję. Tak samo torebki te, Boże, prezentowe, tak samo, ja nie wyrzucam. No chyba że jest jakaś zepsuta czy coś, no to wtedy tak, nie? No i to miało iść do woreczka, ale no niestety nie pójdzie do woreczka, ale Paula coś przywiezie. Znaczy ja wiem, co poprzywożą, tylko nie będę wam mówić.
Ho, ho! Wisi? Mirek, co się pchasz? Wisi! Chociaż jak wisi, to źle. Lepiej jak stoi. Na cudną, piękną i wspaniałą taśmę klejącą przykleiłam z na drzwi. No może być, nie? Może być. Ej, ja już się musiałam porozbierać, bo ja już mi jest za gorąco. Za bardzo czaszka dymi. Łyżeczka. Jaka okazja. <laughs> Okazja jest zawsze dobra. A kitki już nie ma, wiecie.
Bo ja stuknęła.
No już ściągnęłaś, nie? Już nie chcesz?
Nie.
No. I jak, zostawić balony, czy ściągnąć? Podoba ci się z balonami, czy bez?
Nie. Z balonami.
Z balonami. Bo Paula napisała, żeby ściągnąć, wysłałam koleżance, ona mówi zostaw i tak. Jeszcze jedno, co zawsze musi być u mnie na święta, to kolor czerwony. To jest zawsze oznaka świąt. Nie zmienia to faktu,
Nie zmienia to faktu.
że jeżeli jest ochota, subskrypcja, kciuk do góry, zapraszamy na jutro, do zobaczenia.
Jedzenie. Cześć.
Cześć, pa, pa.
Pa, pa.
No to podoba ci się ta choinka, czy nie? No podoba ci się, no.
Podoba mi się.
Nie ubierałaś, to ci się podoba. <laughs> Oszuście.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes that open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm, but tell me one thing. Is there anything, anything you're missing? We will be alright. This holiday will open our minds. I only want to be close to you. No one else here does what you do. Let's start a fire, it's getting cold. Let's make a present for us to show.